Słuchajcie.
No, ale właśnie a propos dyni, to też miałam wspominać o dyni, bo też y, mogłaby się znaleźć w użyteczności, bo też znam bardzo dużo rzeczy, które się robi, ale to też zastanawiam się, czy nie dlatego, że zazwyczaj u nas na działce rosły ogromne.
Mhm.
I y, pamiętam, że mama już wymyślała, dwoiła się i troiła po prostu, nie, placki też robiła, robiła zupę takie bardziej, y, zupy krem jakieś, zupy takie na słodko dyniowe na mleku.
Mhm.
Y, też nasiona dyni można suszyć i też się je, to taki duży słonecznik.
Tak. Mhm. Taki duży <laughs> słonecznik.
Jeszcze się zastanawiam, co tam było, ale jeszcze coś robiliśmy z tej, z tej dyni, pamiętam.
No ja właśnie nie wiem.
Marynowaną dynię też się robi.
Tak, tak, taki jakby kompot, nie? Też się robi z dyni.
Nie wiem, czy kompot, ale taką w kostkę kroiłam zawsze i mama marynowała gdzieś tam.
No, no, no. No to ja w ogóle mam z dynią takie wspomnienie, że to jest kolejne z warzyw, które mój dziadek w pewnym momencie hodował i nie wiadomo po co taką ilość. E, I musi, nie wiem.
Bo to zawsze musi być duża ilość. Nie wiem, mój ojciec jest z wykształcenia w ogóle ogrodnikiem i myślałam,
Mój dziadek też, mój dziadek rolnikiem.
no widzisz, no to może po prostu mają takie zboczenia, że gdzieś takie te ambicje e, ciążą u nich i, i dlatego tak sieją na potęgę tego wszystkiego.
No. <laughs> Tak, gospodarskie. No, no i właśnie z, z korbolem, bo tak się też mówi na dynię u mnie.
O kurczę, to też nie słyszałam nigdy.
Eee... No to czekaj, aż wygoogluję znowu, bo nie wiem, czy nie powiedziałam źle. Tak, korbol. Tak, w Poznaniu się mówi tak na dynię. To właśnie z korbolem tak było, że dostawałam zawsze jakieś horrendalne ilości tego. I ja w ogóle nie mam pojęcia, bo mi się w ogóle kojarzy, że przy, przyjeżdżała do nas ta dynia w tych, właśnie w takich, no, no jak człowiek wielkości. <laughs> I my, je, my ją kroiliśmy, chowaliśmy do zamrażarki i ja nie wiem, co się z nią działo. Ona znikała, ale ja nie wiem, kto to przerabiał. W sensie nie, nie mam pojęcia, naprawdę. Nie, nie wiem, ja nigdy nie jadłam chyba nic z dyni, oprócz zupy krem, ale no ja nie wpierdalałam tyle tej zupy krem. Ta dynia znikała?
A może właśnie do lecza była też dodawana, może nawet do rzeczy, do, o których nawet nie wiesz.
Nie, właśnie nie.
Może jakiś przecier był robiony z dyni?
Nie mam pojęcia, słuchaj. Muszę, muszę się tego dowiedzieć. Muszę moją siostrę zapytać, bo naprawdę to, to teraz sobie to uświadomiłam, że to jest przefascynujące, że zawsze była cała zamrażarka zajebana tą dynią i ona znikała w międzyczasie, ale ja jej nie jadłam.
No zbadaj to. To trochę takie warzywo magiczne, bym powiedziała. Powinnyśmy mieć,
Taka magiczna fasolka. Magiczna dynia. No.
powinnyśmy mieć osobną kategorię na nią. Magiczne warzywa.
Magiczny <laughs> warzyw, dobrze. Dobra, co masz tam dalej? Czy ty już mówiłaś czwarte miejsce teraz?
Mm, nie, ty powinnaś mówić czwarte.
No to... To ja na czwartym pod względem przydatności codzienności mam pieczarki tutaj. Dopiero na czwartym, ale to dlatego, że jednakże trzy wyżej są dla mnie bardziej.
Okej, no to dobra, już bardziej byłabym skłonna podciągnąć pieczarki pod warzywo, którym nie są, ze względu na to, że są właśnie przydatne i użyteczne w kuchni jakby w formie takiej warzywowej, bo bardzo dużo się robi rzeczy z pieczarką i też jest takim wypełniaczem w zasadzie.
No. No przecież. Jest, jest, ale no jest fajnym wypełniaczem. No w sensie ja jak nie jem mięsa, to, to bardzo dobrze mi to zastępuje gdzieś tam, nawet właśnie w gulaszach, w jakichś tam makaronach i tak dalej, bo i smak fajnie transportuje i wszystko, także cool opcja.
Mhm. No. Fajne. No, u mnie za to e, na czwartym miejscu jest kapusta łamana z sałatą.
Okej.
Bo też nie mogłam się zdecydować, w sensie, no bo są kapusty pekińskie i różne...
Pak choi.
Jezus.
Taki modny teraz.
To, to ja nie w modzie chyba. Chodzi mi o zwykłą kapustę tradycyjną i sałatę.
Dobrze.
E, no bo można do sałatek, do surówek dodawać.
Mhm.
E, kapusta to oczywiście gołąbki.
No.
No.
I właśnie gołąbki wegetariańskie są najlepsze, słuchajcie, z farszem z pieczarek.
A no widzisz.
Mhm.
Ale może najlepsze dla ciebie, bo ty lubisz pieczarki.
Nie. Nie, po prostu. To jest oficjalny statement wszystkich, którzy próbowali różnych wersji moich gołąbków.
A czy byłabyś skłonna powiedzieć, że to jest oficjalny statement wszystkich wegetarian?
Myślę, że tak, ponieważ prawie każdy przepis je ma w sobie.
Dobrze. No nie będę polemizować, no. <laughs>
No chyba, że ktoś nie lubi pieczarek, no to wtedy trochę przypał, ale ogólnie myślę, że, że tak.
Ja pamiętam, moja koleżanka chyba w podstawówce właśnie nie lubiła pieczarek i zawsze był problem, jak szliśmy z nią na pizzę, bo ona na każdej pizzy są pieczarki w zasadzie.
Jezus Maria. To nie są podgrzybki czy maślaki, żeby ich nie lubić.
Ale jaki masz problem z podgrzybkami i maślakami?
Nie mam, tylko dużo ludzi ma.
No nie sądzę.
Aha.
Oficjalny statement wszystkich <laughs> niewegetarian jest taki, że podgrzybki i maślan- maślanki, maślaki są super.
<laughs> Maślana. Dobrze.
No dawaj trójkę swoją.
Aha, bo ty dałeś sałatę. A sałata lodowa czy zwykła? Maś, ma, masłowa.
No właśnie każda.
Masłowa? Maślana, jak się mówi? Sałata ta miękka taka.
Nie wiem, włoska też jest.
To to kapusta.
O kurwa.
A sałata ta miękka? To chyba ma, ma, maś, maślana, masłowa. Kurde, no dzisiaj to będzie...
To masłowa to piramida. <laughs> Sama się zaśmieję, bo <laughs> nikt się nie zaśmiał.
Masłowa. Sałata masłowa. Jest ta miętka.
No.
A tu mi się sałata tak kojarzy jeszcze też z dzieciństwem, bo... Kto by się spodziewał? Mój dziadek ją <laughs> hodował w ogródku znowu w ilościach hurtowych też.
Mój ojciec też miał sałatę.
I właśnie się jadło sałatę tą masłową z, ze śmietaną i z koperkiem.
Kefirem, no. A, no, ze śmietaną też.
No, no, więc też fajne.
No to właśnie mój tato tak samo.
Dobra, ja może polecę trzecie i drugie od razu. Trzecie mam awokado, jak już wspominałam, jem je bardzo często, minimum raz w tygodniu.
Okej, to użyteczność tutaj też.
I drugie miejsce u mnie użyteczności jest brokuł, bo to jest kolejne warzywo, które bardzo często mi wypełnia jakieś makarony, sosy, zupy i tak dalej.
Mm.
Też bardzo często mam w lodówce. I również jem je na surowo często.
Fajnie. Oj, to, to, to nie. To nie wiem, czy jadłam.
No, lubię taką przekąskę właśnie z sosem y, czosnkowym. Polecam.
Hm. Fajnie, że pojawił się drugi raz brokuł, bo teraz drugi raz pojawia się następne warzywo i to jest pomidor.
Mhm. I na którym to je masz miejscu?
Je masz. Na trzecim.
O, no dobrze.
No pod kątem użyteczności, ale to myślę, że yy, głównie ze względu na kanapki.
Okej, ja uwielbiam kanapki z pomidorem. W sensie możesz cokolwiek tam wrzucić, jak dasz pomidora na wierzch, to od razu jest fajniej.
No, że... No, a nawet y, jakiś czas temu przekonałam się też do tostów z pomidorem, gdzie nigdy nie przypadałam, bo zawsze ten pomidor przez to, że ma dużo wody, to się tak nagrzewał najbardziej, więc w jakichś tam właśnie tortillach, kebabach, no kebabach to może nie, bo nie są za bardzo podgrzewane, ale y, zawsze był taki gorący, zawsze mi się kojarzył z czymś strasznym, że będzie gorący pomidor w środku.
O, super. Mhm. Mhm.
A ostatnio się przekonałam i lubię i fajno.
Boże, zobacz, jakie ja mam skarpetki dzisiaj.
Jezus, warzywne skarpetki masz! Chyba zrobisz zdjęcie.
Szok. Nie było to zamierzone. Naprawdę.
Ale ja już zobaczyłam tam w pierwszej kolejności coś, co u mnie też będzie. Ale to w ogóle lecę do siebie do dwójeczki. I jest to, słuchajcie, <gasps> marchew.
Na drugim miejscu?
Na drugim, no. Też się wahałam, czy nie dać na pierwsze, ale no jednak pod kątem użyteczności to jednak jakby... W sensie to pierwsze miejsce nie jest aż takie jakieś potrzebne. W sensie to warzywo, które tam mam.
Mhm. No to dawaj, co masz na tym pierwszym, że wygrało?
Ale jeszcze chciałam chwilę poświęcić marchwi, proszę.
Dobrze.
Ma kolor pomarańczowy. To jest pierwsza zaleta.
No i jakby dek- deklasuję od razu.
<laughs>
Mogła jeszcze walczyć z dynią, ale dynia była niżej.
Dokładnie, no i... Ale ja lubię i ugotowaną, i surową. I w różnych formach, mimo że kiedyś ugotowanej nie lubiłam. W zupie na przykład, czy coś.
Marchewki gotowanej nie lubiłaś?
No nie lubiłam, tylko surową jadłam, jak byłam młodsza.
Ty oszalała chyba.
No. No, ale polubiłam, także Bogu dzięki.
Okej.
Ale też można i tartą, i pokrojoną, i całą, i w ogóle, i...
Mhm. Jezus, taka potarta z jabłuszkiem? Oj, dawno nie jadłam bardzo.
O, no, taka surówka. Czyli jednak surowa, widzisz, też ci wchodzi.
No.
No, widzisz.
No to jednak jestem po prostu, nie wiem, chciałam być chyba jakaś o e, kurwa, nie wiem.
Wyjątkowa.
Skreślam to gotowana, po prostu zostawiam tam marchewkę, bo, bo jestem jakąś, nie wiem, nie, nie wiem.
Nie będę się ośmieszać. No ale dobra, pierwsze miejsce u mnie w takim razie od razu przejdę, że to jest cebula, por, czosnek. Kategoria takich e, warzyw.
No ale ja uważam, że one są po prostu jakby podstawowe.
No ale dlatego są na pierwszym miejscu pod względem użyteczności, nie pod względem smaku. Ale por, czosnek, cebulę, no może czosnek mniej.
Ale to trochę jak ziemniaki. To są takie ziemniaki użyteczności.
Ale nie są, ale nie są nadwarzywem. W życiu bym nie powiedziała.
No nie są, ale to było oczywiste, że będą pierwsze, Paulina.
No nie. Dlaczego oczywiste?
No bo zawsze używasz cebuli, czosnku albo pora.
No ale czemu zawsze? No ja...
No a podaj mi potrawę, którą gotujesz na obiad, w której nie ma jednej z tych rzeczy.
Ale to nie, że zawsze, to nie ma tak, że zawsze.
No tak, <laughs> zawsze, Paulina.
<laughs> No nie, no nie, no właśnie nie, ale kiedyś na przykład placki ziemniaczane u mnie często się jadło na słodko, placki ziemniaczane, no.
U mnie też. Z cukrem i śmietaną.
No, ale raz mi kolega podpowiedział, dodaj odrobinę cebuli.
Tak, i wtedy na wytrawnie. Mhm.
Ale jak się troszeczkę doda tej cebuli, to podbija smak, a nie są wytrawne.
Jesz na słodko z cebulą placki ziemniaczane?
Mhm. W sensie no cebulą, no ciężko o tym powiedzieć, że wkrawam pół cebuli, nie? Dosłownie dwa takie krążki cebuli. Na, nie wiem, kilogram ziemniaków.
Przeciekawe.
No i też są bardzo dobre, bo to jest dosłownie podbicie smaku. Dlatego no musiałam to docenić pod kątem użyteczności, przydatności. W sałatkach też zupełnie inaczej.
No dobra. Dobrze, dobrze. Akceptuję to.
Dziękuję bardzo.
Chociaż, no dobrze, akceptuję.
<laughs> Fajnie.
Podpisuję się pod tym. No u mnie nie będzie zaskoczeniem. Co będzie na pierwszym, to już było mówione wcześniej.
Pomidor?
Pomidor.
O!
No serio, no jem, to, to serio, no ja jem pomidora codziennie. Minimum w jednym posiłku. Częściej w dwóch, trzech.
Ania, to ja się zamieniałam w marchewkę, a ty w pomidora chyba.
No, <laughs> naprawdę.
Naprawdę, no tu nie mogło być nic innego. Serio.
No skoro tak mówisz, no to no jakby...
To ja mam jeszcze kategorię sentyment właśnie. Bo ogólnie warzywa są dla mnie bardzo sentymentalne.
Okej. Ale generalnie chciałabym powiedzieć, że w zasadzie z tego, z tych rankingów już, które powiedziałyśmy, to mógłby się wykluć sam po prostu sentyment, bo bardzo dużo mówiłyśmy właśnie o dzieciństwie i o wspominkach jakichś, nie?
Tak. Znaczy, no ogólnie wydaje mi się, że większość ludzi tak ma, że sentymentalne jest dla nich jedzenie przygotowywane przez kogoś, z, z domu, od dziadków i tak dalej. Większość ludzi, nie mówię, że wszyscy.
No nie bez powodu w sumie się mówi, że smakuje jak u mamy, nie?
Dokładnie. No i ja ten sentyment też mam właśnie głównie do warzyw. Tak jak wspominałam, mój dziadek zawsze miał jakieś warzywa. U mnie w domu też się bardzo dużo warzyw jadło, więc, więc faktycznie no, musiała się pojawić u mnie ta kategoria. Musiała.
Dobrze, a masz tam pomidora?
<laughs> Zgadnij, na którym <laughs> miejscu.
Wykreśl go w tym momencie i możesz zaczynać, proszę.
Dobrze, na, y, najpierw mam poza kategorią w ogóle koper, ale o nim już opowiadałam. Także na piątym miejscu mam fasolkę, bo wspominam bardzo wyśmienicie zbieranie fasolki szparagowej u mojego dziadka na ogródku.
Ale w ogóle chciałam jeszcze wyróżnić tutaj panią fasolę taką płaską. Nie wiem, czy kiedyś jadłaś, ale ona jest po prostu jak masełko. Bo są, taka szparagowa jest okrągła, którą dzisiaj jadłyśmy na obiad, ale jest też taka płaska z dużymi grochami.
Mhm, tak. Czy mówisz o edamame?
O Jezus, chyba muszę to wygooglować też w takim razie. Ale no jest przepyszna i... Nie, to chyba nie jest edamame. Nie wiem, jakieś wymyślasz w ogóle egzotyczne rzeczy. Ja tu po polsku, ale, ale no nie, jest, ma szczególny smak. Też, też może, jeżeli w tym roku, w tym sezonie mój ojciec...
A to y, nie przywiozłaś ostatnio?
O Jezus, tak, no.
To dobra była, faktycznie, mięciutka taka.
No, ona już była trochę taka, no, starsza, w sensie ona już trochę wisiała na krzaczku, więc i była troszkę bardziej łykowata i w ogóle, ale no jest, jak jest młodziutka, to jest po prostu, rozpuszcza się w buzi.
Mhm. No to następnym razem musisz mi przywieźć jeszcze taką młodziutką, bo kocham fasolkę.
Dobrze.
E, dobra, na czwartym miejscu mam szparagi, co nie jest oczywistym wyborem, jeśli chodzi o kategorię sentyment, bo
No nie, no, skąd, co?
no, ha.
Ha.
<laughs> A kto mógł mnie nauczyć jedzenia szparagów? Mój dziadek! <laughs> No, naprawdę, naprawdę.
Nie możesz być wyjątkowa postać.
No, mia- ma do dzisiaj taką, takie korytko, e, dlatego mnie na przykład bawi, jak ktoś wrzuca mem, e, jak rosną szparagi, bo ludzie są zaskoczeni, że, że to tak rośnie po prostu taki badyl w, w piachu, w piachu, nie w ziemi, w piachu.
W ziemi. No.
To jest duża różnica.
Nie, u mojego ojca chyba są w piachu.
A to w jakimś luźnym takim chyba.
W tfu, w ziemi. Może, może...
Jakiejś luźniejszej takiej na pewno.
Może.
No ale u mnie, jakby u mnie szparagi od dzieciństwa się pojawiały i dla mnie było w ogóle bardzo dużym zaskoczeniem, jak gdzieś tam zaczęłam rozmawiać z ludźmi o, o tym, co jedzą, że to jest jakieś luksusowe i w ogóle, a wiecie, u mnie normalnie się robiło szparagi do obiadu w wakacje, że każdy dostawał po prostu garść szparagów i się i szparagową robiło i wszystko i ja uważałam, że to jest normalne, że to jest, wiecie, właśnie jak pomidor, ogórek, no bo zawsze miałam pod ręką, a potem jak już zaczęłam y, gdzieś tam robić zakupy I patrzę i mówię, cholera jasna.
Tak, no właśnie, ja też się zdziwiłam zawsze. No. Boże, jakie to <laughs> luksusowe, ekskluzywny towar.
<laughs> Tak. Jakby nie jest to moje ulubione warzywo, nawet mogłabym powiedzieć, że mogłoby nie istnieć dla mnie, ale no ma bardzo wyjątkowe miejsce u mnie w sercu właśnie ze względu na to, że, że dużo go jadłam w dzieciństwie.
A ja chyba nawet kiszone szparagi jadłam.
No co ty?
Właśnie, no na tych warsztatach też.
Kurde.
No, dobra, mów dalej.
Ale te, coraz bardziej ci zazdroszczę tych e, warsztatów. Dobra, na trzecim miejscu sentymentalnym mam ogórki. I tu jakby ta sama historia co zawsze. Drugie miejsce kalarepa.
O, też miałam kalarepę wśród, na tej liście rzeczy, o których warto wspomnieć.
No, naprawdę, kocham kalarepę. Teraz bardzo rzadko jem, ale no to też znowu jedno z warzyw, których było bardzo dużo i moja mama wymyślała bardzo dużo rzeczy, co z nimi robić, więc
Mhm. A to u nas tylko na surowo się jadło kalarepę z solą.
no to to jest ciekawe, bo właśnie to był jeden z najrzadszych, yy, najrzadszych form podania u mnie.
Serio?
U mnie się jadło najczęściej gotowaną, tak po prostu z bułką tartą, w kosteczkę, no, jak kalafiorek, no.
Oj. A, tak jak kalafiorek.
Yy, no i oczywiście zupka, no i czasami właśnie na surowo, ale przede wszystkim taką gotowaną po prostu do obiadu.
A to nie, to, to u nas się nie bawiliśmy w przetwarzanie jakby kalarepy, chociaż jadłam też kalarepę kiszoną, e, <laughs> ale...
<laughs> Nienawidzę cię.
<laughs> ale surową, z solą. Pyszna była. Ja uwielbiam, bardzo lubię kalarepę. Jest dla mnie wersją premium rzodkiewki.
A w ogóle to prawda, to prawda.
Jest naprawdę, doskonała jest na taką przekąskę.
Jak najbardziej, tylko nie może być zdrewniała, bo z kalarepą to jest bardzo duży problem. Żeby was zdrewniała, jeśli jest taka już starsza i większa i jak było sucho.
A no to zazwyczaj jak warzywa takie starsze, to coś tam z nimi jest.
No. Ale też kalarepa dlatego, że u mnie się jadło też liście kalarepy. Do zupy się wrzucało. Po prostu kroiło się liście, tak jak botwinkę.
O!
Tak się robiło też jeszcze z liściami kalarepy i bardzo dobrze to wspominam jako takie zero waste. Ja lubię takie myki. Także na pierwszym miejscu mam no pomidor, no kurwa.
A, miałaś już o tym nie mówić. To ja od razu szybko...
Ale jeszcze nie, do, do pomidora mogę jedną historię dołożyć, dlaczego jest w, w sentymencie też.
<laughs>
Bo oprócz jakby tego wyjazdu autostopem, oprócz tego, że mój dziadek to miał, to mam z pomidorami takie jedno mocne wspomnienie, że za dzieciaka, jak moja mama była nauczycielką, więc miała całe wakacje wolne.
Okej.
I jeździło się nad jezioro, jak mój tata był w pracy. No i ja, ja do dzisiaj pamiętam po prostu, że moja mama kupowała tam, wiecie, dziesięć bułek, opakowanie sera żółtego i dwa kilo pomidorków, takich, e, takich z pola, takich polnych. Nie wiem, czy mieliście kiedyś styczność.
Mhm.
To nie są, to, to są takie no mniejsze pomidory, to nie są cherry, to są po prostu pomidory polne, takie podłużne trochę.
No tak. Mhm.
No i kupowała dwa kilo właśnie tych e, pomidorów polnych. Jechaliśmy na cały dzień nad jezioro i po prostu jadłyśmy na zmianę te bułki z tymi pomidorami. Właśnie wtedy pomidory jadłam tak, tak jak jabłko.
A, tak ręką.
No, więc to jest też bardzo mocne wspomnienie u mnie, jeśli chodzi o pomidory.
No też spoko, może to być.